Stalowa Wola będzie miała najnowocześniejszy w Polsce, a nawet w Europie aquapark. Inwestycja warta ponad 100 milionów złotych realizowana będzie dla mieszkańców miasta i całego regionu. W obiekcie, który będzie nowej jakości strefą sportowo-rekreacyjną, znajdą się m.in. baseny odkryte i kryte, strefa spa z saunami, ogród zimowy, wielotorowe zjeżdżalnie oraz zielone tarasy na dachu.
Konsekwentnie prowadzimy to, co zostało przyrzeczone mieszkańcom, a więc modernizacja basenu. Złożyliśmy zobowiązanie, że w tej kadencji rozpoczniemy pracę nad pełną modernizacją basenów zewnętrznych, ale w toku konsultacji, rozmów z mieszkańcami zwrócili oni uwagę, że tak naprawdę sens ma przede wszystkim rozbudowa głównego basenu, hali krytej, tak aby przez cały rok można było korzystać z basenu i pod względem sportowym, ale również to, na co szczególnie zwracali uwagę nasi mieszkańcy, goście Stalowej Woli, to brak części rekreacyjnej. To, że nasz basen jest typowo basenem sportowym, bez części dedykowanej właśnie dla dzieci, dla osób, które chciałyby spędzić ciekawie, relaksująco czas w basenie. I dzisiaj podsumowanie prac konkursu architektonicznego pokazuje niesamowite rozwiązanie, jak na tej pięknej działce, w pięknym otoczeniu można wykreować nową halę basenową, bardzo nowoczesną, z nowymi basenami, z częścią rekreacyjną, z częścią dedykowaną dla osób starszych, dla dzieci, młodzieży, ale również, co bardzo istotne dzisiaj, to strefa spa, sauny, tak aby wizyta na basenie dawała pełen relaks, odnowę biologiczną. Mam nadzieję, że będziemy mogli skutecznie pozyskać środki finansowe na realizację tego projektu. Rozpoczyna się nowa perspektywa Unii Europejskiej. Będziemy tutaj na pewno aktywnie szukać środków na realizację tego zadania. Potrzeba znaleźć ponad 100 milionów złotych, więc będzie to jedno z największych zadań, które będzie miasto Stalowa Wola realizowało. Ale jestem przekonany, że zadanie, które również zwróci się pod względem późniejszego programu wykorzystania tego obiektu również pod względem komercyjnym.
Mieszkańcy są pierwsi, którzy przychodzą do nas i pytają się, kiedy będzie rozbudowa, kiedy będzie wyremontowany ten obiekt. W tym momencie jesteśmy na obiektach, które od 50 lat tak naprawdę oprócz farby, jakichś drobnych napraw, nic się więcej nie działo, więc jestem w 100% przekonany, że wszyscy na to czekają i z niecierpliwością będą czekać na otwarcie nowych, rozbudowanych basenów.
Nad konkursem czuwał sąd konkursowy, któremu przewodniczył doktor inżynier architekt Sebastian Dobiesz. W jego skład weszli architekci, inżynierowie i osoby odpowiadające za utrzymanie obiektu. Konkurs wygrała grupa TK Holding, która zaproponowała projekt funkcjonalny wpisujący się w architekturę Stalowej Woli i opcjonalny pod względem kosztów.
Znalazło się tu wiele najnowocześniejszych rozwiązań ze wszystkich innych akwaparków, nie tylko z Polski, ale z całego świata.
Także jest to kwintesencja takich najlepszych rozwiązań, które są na rynku dostępne. Na pewno będziemy mieć tutaj sztuczną falę w takiej nietypowej formie. Mamy właśnie grywalizację architektury, ale to jeszcze też wszystko wymaga doprecyzowania z miastem. Tak jak prezydent wspomniał, negocjacje przed nami, mam nadzieję, że będą owocne. No i mnóstwo takich drobnych elementów, które pozytywnie sprzyjają, czyli specjalna strefa dla dzieci z takimi rozwiązaniami od jaskini multimedialnej, gdzie oni będą mogły się lać wodą. Właśnie dużo wykorzystujemy takich rozwiązań, które są oczywiste, a niewykorzystane, czyli każdy uczestnik ma ten zegarek RFID, który normalnie służy do otwierania szafek, a my go rozszerzamy, żeby on identyfikował osobę. Ta osoba będzie mogła dzięki temu na przykład kupić zdjęcia ze zjeżdżalni, czyli zjeżdżając zrobi nam zdjęcie śmieszne i będziemy mogli sobie te zdjęcie wybrać, dokupić, będziemy mogli właśnie włączyć, aktywować jakieś atrakcje, żeby oblać kolegę, koleżankę, no, żeby było wesoło, śmiesznie i zabawnie.
Obiekt, który powstanie w przeciągu 4 lat, będzie samofinansował się w swoim codziennym funkcjonowaniu, nie obciążając budżetu miasta.